Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy dzisiaj gośćmi u Anny Urbańskiej. Ja tylko zacytuję, bo na pamięć się nie wyuczę. Od 15 lat zarządza swoją własną firmą edukacyjno-konsultingową oraz jej pasją jest rozwój osobisty i odkrywanie potencjału ludzkiego. Witam Cię, Aniu.
Dzień dobry, witaj.
<laughs> Powiedz mi, co to takiego w tym ludzkim organizmie odkrywasz i co jest Twoją pasją życiową, którą przekułaś w zasadzie na swój biznes?
Od zawsze marzyłam o tym, żeby uczyć. Na początku uczyć dzieci, więc wymyślili sobie moi rodzice, że skończę studia historyczne i będę panią, która uczy dzieci historii w szkole. I tak się rzeczywiście przez kilka lat działo, natomiast ramki, które są w pewnego rodzaju instytucjach, nie są dla mnie czymś wygodnym. <laughs> Czymś, co mnie ogranicza, to ja się nie czuję dobrze. Więc po prostu otworzyłam własny biznes tam, gdzie jestem sobie szefem, gdzie mogę sama sobie zarządzać, ale też dawać ludziom to, co tak naprawdę kocham. A to, co jest moją pasją, tak jak słusznie zauważyłaś, to jest rozwój osobisty. Wierzę, że jeżeli ludzie chcą iść do przodu, chcą osiągać swoje cele, chcą być kimś lepszym, lepszym wydaniem siebie, to warto, żeby po prostu o siebie dbali, żeby zajęli się sobą od wewnątrz, od zewnątrz. Rozwój osobisty to nie tylko czytanie książek, jeżdżenie na szkolenia. Dla mnie rozwój osobisty to również dbanie o swój umysł, o swoje ciało, o zdrowie. Szeroko pojęty rozwój osobisty to jest to, co kocham najbardziej.
Ale musiał być jakiś taki moment w Twoim życiu, gdzie się to wszystko rozpoczęło, gdzie stwierdziłaś, że tak, tym będę się zajmować biznesowo, tak będę zarabiać na życie, <laughs> w ten sposób będę prowadzić swoje życie.
No tak, rzeczywiście był taki moment, to nie był łatwy moment w moim życiu, ponieważ to było odejście mojego brata, jego śmierć prawie 16 lat temu. I wtedy pomyślałam sobie, że skoro dwudziestokilkuletni człowiek odchodzi z dnia na dzień, zostawiając swoich bliskich, swoją rodzinę, nienarodzone jeszcze dziecko, to to nie jest fair, żeby żyć byle jak, żeby żyć przeciętnie, żeby zmagać się ciągle z kłopotami, z problemami, z trudnościami, tak jak to niestety ma większość z istot chodzących po tej planecie. Pomyślałam sobie, że ja chcę inaczej, może bardziej zachłannie, może mniej przeciętnie. To nie znaczy, że lepiej od innych, tylko że z czymś bardziej dla siebie. I ten moment stanowił taki punkt przełomowy. Wtedy założyłam własny biznes, wtedy odeszłam z pracy etatowej, wtedy zmieniłam swoje życie osobiste.
I to był rzeczywiście ten moment największego przełomu dla mnie. Więc paradoksalnie złe wydarzenie okazało się czymś, co było dla mnie dzisiaj z perspektywy czasu czymś, co było takim przełomem wiodącym ku dobremu.
Taki też w zasadzie jest tytuł tej książki, Otrzep kolana i biegnij. No, <laughs> daje do myślenia i jakby wyobraźnię pobudza. Jak podnieść się po upadku i iść dalej mimo wszystko. Jak można to zrobić?
O, to długa historia. Wielokrotnie, kiedy podczas szkoleń podchodzili do mnie uczestnicy tych wydarzeń, mówili: Aniu, to co ty mówisz jest niezwykle pasjonujące, to zmienia życie, my to wprowadzamy, wdrażamy do wychowania dzieci, do związków partnerskich. Powiedz proszę, gdzie można o tym wszystkim poczytać? Czy masz jakiegoś bloga, czy masz może jakieś inne materiały? No oczywiście czegoś takiego nie miałam, ponieważ czasu nigdy nie było za wiele, żeby to wszystko poukładać. No i wtedy jeden z uczestników moich szkoleń, olsztynianin, mieszkaniec Olsztyna, Robert, powiedział: Ania, napisz książkę. A że niby ja <laughs> książkę? Przecież półki księgarskie są pełne różnych książek. Poza tym wydanie książki w tym kraju podobno nie jest zbyt intratnym pomysłem. Słyszę ciągle zewsząd: Ania, na książce nie zarobisz, i już się buntuję, bo to nie jest prawda. I w związku z tym w tym 2006 roku postanowiłam napisać książkę, natomiast to był taki cel, który przesuwał się z roku na rok, z roku na rok, bo ani mnie nikt nie gonił, ani to nie było pilne, ani tak strasznie ważne. Natomiast pod koniec ubiegłego roku postanowiłam, że w roku 2014, dokładnie w terminie 13 dnia września, ta książka ujrzy światło dzienne. No i tak się stało, z drobnym takim wydarzeniem przygodowym, ponieważ 8 czerwca książka była gotowa. Leżąc w swoim ogrodzie poprawiałam ostatnie zdania, po to, żeby wysłać już do osoby, która będzie korygowała tę książkę, składała. No i w pewnym momencie komputer zapytał mnie, czy zapisać zmiany. Więc <laughs> kiedy komputer mnie pyta, czy zapisać zmiany, no to informatycy zawsze mówią tak, oczywiście zapisz zmiany. Więc zapisałam zmiany, następnie otworzyłam plik, który był pusty. Myślałam, że to jest jakiś żart komputerowy, więc go otwierałam, zamykałam, otwierałam, zamykałam. No, okazało się, że ten plik rzeczywiście był nie do odzyskania, ponieważ udało się odzyskać jakieś 6000 innych plików. Mój komputer, ukochany mój Mac jest fantastyczny, ale okazało się, że nadpisałam plik. No więc cóż, tego samego dnia jeszcze napisałam wstęp. No i zaczęłam pisać od nowa. A i okazuje się, że można książkę napisać w 3 tygodnie do miesiąca i te wszystkie osoby, których posty czytam pod różnymi publikacjami, gdzie ludzie piszą, napisałem książkę w miesiąc, 2, 3, kiedy mówią, że to jest niemożliwe, no to uśmiecham się, tak to jest możliwe, tak to jest prawda, tak rzeczywiście się zdarzyło. To nie jest żaden chwyt marketingowy, tak jak mnie pytają już co po niektórzy.
To po prostu chyba los chciał mnie sprawdzić, czy potrafię, tak, czy ja potrafię otrzepać kolana i pobiec dalej, czy potem raczej powiem sobie, okej, no zginęła mi ta książka, może wszechświat chce mi powiedzieć, że nie mam jej wydawać.
Takie doświadczenie po prostu.
A ja sobie pomyślałam, że skoro tak, no to teraz mam krótszy czas, większe spięcie, wiesz jak to jest, jak jest mniej czasu, to człowiek zaczyna pracować dużo bardziej aktywnie.
Przed egzaminem zawsze najszybciej, prawda, najwięcej się nauczy, tak.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie tak. No i dzisiaj ta książka od kilku tygodni zaledwie pojawiła się w internecie, za chwilę na półkach znanych sieci księgarskich. Jestem szczęśliwa, jestem zadowolona, że się udało. Że się udało, że ją napisałam, bo to ludzie mówią, udało się, <laughs> a to była ta droga.
Tak, tak. Powiedz, co jest takiego w tej książce ciekawego, może nie ciekawego, ale co jest warte, żeby po nią sięgnąć? Jak byś chciała zachęcić, żeby w ogóle po nią sięgnąć?
Tak, moi ludzie od marketingu mówią, musimy znaleźć grupę docelową do Twojej książki.
<laughs> Uwielbiam to słowo.
<laughs> Tak, to jest po prostu fenomenalne. Ja mówię, ale ja tu nie mam grupy docelowej, ponieważ ta książka jest do wszystkich, którzy doświadczyli w życiu czegoś, co było trudne, takiego kopa w 4 litery i albo się podnieśli, albo muszą się dzisiaj podnieść.
Mhm.
No i wtedy oni mówią, no tak, no przecież to dotyczy tak naprawdę wszystkich, bo każdy z nas doświadczył czegoś, co było trudne i często udało nam się z tego podnieść. A czasem bywa tak, że są to po prostu sytuacje, w których ludzie leżą na tej popularnej podłodze w łazience, zalani łzami i nie potrafią się podnieść. Więc myślę, że ta książka jest przede wszystkim do tej grupy, która dzisiaj jest w trudnej sytuacji. Do tych ludzi, którzy dzisiaj myślą, że jest beznadzieja, że się nie da, że nie warto, że się nie opłaca, że dla samego siebie to nie ma sensu, bo część z osób, z którymi rozmawiam, mówią, że są sami, że stracili najbliższą osobę. Dla kogo teraz?
Tak.
Ja zawsze mówię dla innych, bądź wolontariuszem, przestań skupiać się na swoim cierpieniu, na sobie, tylko zacznij zajmować się być może innymi ludźmi. I to jest książka do tych ludzi. A o czym? Tak naprawdę ona składa się z dwóch części. Pierwsza część to są moje wymądrzyny, jak ja to często nazywam, czyli moje doświadczenia z różnych stron, które do mnie dotarły. Moich guru, moich mentorów wielkich, ale też moje własne doświadczenia wynikające z tego, czego ja doświadczyłam, co mnie spotkało. Choć ciągle twierdzę, że dla mnie jako siostry odejście mojego brata było najmniejszym ciosem w porównaniu do rodziców, do żony i do całej tej sytuacji. Więc tam zawarłam różne takie techniki, metody, sposoby na to, jak podnieść się, jak z tych kolan pierw się podnieść, jak je otrzepać, jak zrobić ten pierwszy krok, jak wyznaczyć sobie pierwszy cel, jak potem maleńkimi kroczkami iść do przodu. I to jest ta część moja. A druga część jest szczególnie niezwykła, ponieważ tam jest 8 bohaterów. 8 Zwyczajnych ludzi. Właśnie wczoraj w jednym z wywiadów ktoś mówi, ale to ja tych ludzi nie znam. No tak, no bo to są zwyczajne osoby, choć mamy tam dwie gwiazdy, ponieważ są tam dwie gwiazdy sportu. Dla mnie gwiazdy, moje rodzime gwiazdy, mistrzowie Polski i osoby, które w mistrzostwach świata również startują, które też niejednokrotnie dostały po tyłku, niejednokrotnie musiały zderzyć się z sytuacją, w której nie stoi się na tym najwyższym stopniu, pomimo tego, że wszyscy wierzyli, a stoi się na tym drugim albo trzecim stopniu, albo na tym najgorszym, czwartym. Poza tym jest tutaj kilka fascynujących osobowości kobiet, mężczyzn, którzy naprawdę mieli niezwykle intrygujące życia, ale niełatwe życia. Jest o śmierci, jest o powstawaniu, jest o narodzinach, jest o radości, o miłości, ale też o różnych emocjach, które targają nami na co dzień. A myślę, że ta książka jest taką kwintesencją. Ktoś powiedział, myślałam, że to będzie lekturka na niedzielne popołudnie, a to była petarda, przez którą ryczałam północy. Ale to był dobry płacz. <laughs> W ten sposób.
No, są czasami rzeczywiście takie sytuacje, które gdzieś tam próbują nas wgnieść i to bardzo piękne, że na swoim przykładzie z jednej strony i z drugiej strony na przykładzie innych osób można powiedzieć: zobacz, te osoby potrafiły, to i ty potrafisz, że da się.
Mhm. Tak, dokładnie. Że da się po prostu, że to jest możliwe. Czasami ludzie są w tej czarnej rozpaczy.
Rozpaczy.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
Miałam inne słowo na myśli. Tak, w tej czarnej rozpaczy, w tej czarnej dziurze. Ja często mówię, przestań kopać dalej. Wyjdź, staraj się wyjść. Zresztą jest tam historia o byciu w wielkiej dziurze i o tym, jak można z niej wyjść, że to wcale nie trzeba tak wiele, że to jest kilka drobnych rzeczy, maleńkich. Ten maleńki pierwszy krok, to nawet podniesienie wzroku z tej podłogi już może być takim elementem, który będzie nas wspierał, który będzie dawał nam tą światełko w tunelu może, tą nadzieję pierwszą.
Książka ukazała się w tym roku, ale zanim spisałaś to wszystko, to wiadomo, kilka lat przeszło i przez te kilka lat też pracowałaś i nad swoim rozwojem, żeby sobie pomóc i też żeby później pomagać innym, bo jesteś w tym momencie trenerem, tak, coachem.
Mhm.
No, rozwój osobisty to w tym momencie jest taki przejęty z Ameryki, tak, sposób, no tak, mam trenera swojego osobistego, no to co on ci robi?
Mhm. Mhm. Tak.
Pompki z nim ćwiczysz? <laughs> Nie, ćwiczę swój umysł.
Tak, dokładnie.
No dobrze, to w takim razie powiedzmy, z czym to się wiąże i co to jest to takie właśnie coachowanie kogoś, czy wspieranie, tak, czy w rozwoju osobistym.
Mhm.
No to znowu się wzięło z tego, jaka jest moja biostruktura, czyli jaka jestem. Ja jestem skoncentrowana po prostu bardziej na innych ludziach niż na sobie.
Mhm.
To, co można innym dać od siebie, jest tą siłą, która mnie nakręca, napędza. Często po całym dniu pracy ja już po prostu jestem taka jak taka gąbka, <laughs> tak wszystko wyrzęte z tej gąbki, ale wiem, że mogę się znowu przez noc napełnić, żeby ludziom gdzieś tam znowu od siebie coś dawać. No i to, co daje, no to rozwój. Staram się uczyć ludzi, dzielić swoimi doświadczeniami. Staram się nie być mentorem, bo myślę, że mentorem to można być na łożu śmierci. Bardziej kimś, kto przekazuje swoje doświadczenia, kimś, kto daje tą wiedzę, którą zdobył, a uczyć się lubię i uczę się dużo i sama korzystam ze szkoleń amerykańskich również. <laughs> Zresztą intryguje mnie, dlaczego my Polacy takie mamy ciekawe podejście, że Amerykanie to coś tam, że szkolenia amerykańskie to są jakieś, tak, dokładnie.
To są lepsze, prawda? Mhm.
Natomiast warto mieć świadomość tego, że w Polsce mamy kilku dobrych trenerów, kilka osób, od których można się uczyć, ale to jest bardzo wąskie grono.
Mhm.
Śmiem twierdzić, że można na palcach jednej, może dwóch rąk policzyć takie osoby, od których chce się uczyć, tak, chcemy się uczyć, które nie noszą nosa wyżej niż trzeba, które są pokorne, które potrafią krytykę przyjąć. To niestety w naszym światku trenerskim nie jest czymś popularnym <laughs> i codziennym. Natomiast co do szkoleń spoza Polski, no mamy teraz fenomenalne możliwości w tym kraju. W przyszłym roku Anthony Robbins w Polsce, guru trenerski, największy trener, coach świata. Miałam przyjemność od niego uczyć się 2 lata temu, coś niesamowitego. No i fajnie, bo możesz potem tą energię, tą wiedzę, tą motywację tutaj dawać ludziom od siebie.
To powiedz mi w takim razie, co opowiemy sobie w kolejnym odcinku o specjalnym takim Twoim szkoleniu, który się nazywa?
Struktogram. <laughs>
Tak jest. <laughs> Mówiłam, wiesz, na początku mnie struktograf, ale mnie nie, struktograf to chyba będzie jakaś maszyna. <laughs> Więc struktogram, zgadza się. Ale o tym sobie szerzej opowiemy następnym razem. A ja chciałabym zapytać Ciebie, co Ty jeszcze chciałabyś powiedzieć innym, żeby w ogóle zachęcić ich do ruszenia się z miejsca, do właśnie do takiego no, pójścia gdziekolwiek, nie siedzenia z zapłakaną po prostu miną. No, dla nas Polaków to jednak jest takie cały czas Wartościujemy to siedzenie i narzekanie. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może taką mamy energetykę <laughs> jako Polacy, jako naród. W każdym razie no, siedzimy i narzekamy. Co można zrobić inaczej?
Mhm. No wiele rzeczy można zrobić inaczej, tylko jest kilka powodów, dla których my tego nie robimy. Jestem magistrem historii, więc ta wiedza historyczna jest gdzieś tam głęboko we mnie, a my Polacy mamy tendencję do bycia w przeszłości. To wynika z naszej biostruktury, o której opowiem Ci w kolejnym spotkaniu. Natomiast jest coś takiego niezwykłego, że my lubimy się nad sobą użalać, lubimy wracać z kolei do sytuacji, w których wygrywaliśmy, lubimy się nimi chełpić, mieć z nich radość, tylko troszeczkę brakuje nam bycia tego tu i teraz, tego brania w tym danym momencie, w tej danej chwili. Ja myślę, że większość z nas po prostu nie nauczyła się tego. Jestem troszeczkę mało, mało, mało fanką obecnego systemu edukacji. Śmiem twierdzić wręcz, że na wywiadówkach to muszę się mocno pilnować u mojego syna, żeby nie komentować pewnych rzeczy. Ciekawy epizod z wywiadówki sprzed kilku dni, kiedy pani polonistka mówi, no bo dzieci nie zapoznały się ze wstępem do drugiej części Dziadów. I one to przeczytały w szkole, ale one nie pamiętają. Więc mój mamrot pod nosem był jeden. No tak, przecież użyją tego jeszcze setki razy w życiu. Jak będą to wykorzystywać w każdym momencie. <laughs> Więc mój syn ma ze mną dość dobrze, ponieważ jak widzę, czego się uczy, mówię, dobrze, zakuj, zdaj, zapomnij, a ucz się raczej takich rzeczy, które będą cię wspierały. Kiedy były podstawy przedsiębiorczości, on był szczęśliwy. Kiedy z kolei musi się uczyć jakichś dziwnych rzeczy, to a nawet ja nie jestem tą trudną mamą. Więc ja myślę, że system edukacji troszeczkę w tym kraju powoduje, że my jesteśmy tak ustawieni. Poza tym nie wiem, jak było u Ciebie, ale często, kiedy rozmawiam z osobami z różnych środowisk, oni mówią, w domu nie było wspierająco. A w domu było raczej oj, oj, bądź grzeczny, ułoż ładnie rączki, powiedz wierszyk cioci i wujkowi, nie wymądrzej się, ryby i dzieci głosu nie mają. I tego typu schematy. I my trochę wyrośliśmy jako takie społeczeństwo, w którym pewnych rzeczy nie należy robić, nie wypada, nie powinniśmy. I kiedy rozmawia się z nami, Polakami, to my często właśnie używamy zwrotów muszę, powinnam, należy. Ja często podczas coachingu mówię, zmień te słowa na decyduję, wybieram, bo wtedy masz takie poczucie, że to jest twoje. I myślę, że jest dobry czas dla Polski, dla Polaków. Nigdy wcześniej nie było tyle siły rozwoju osobistego. Nigdy nie mieliśmy tylu fenomenalnych trenerów i w Polsce, niewielu, ale jest ich kilku, ale też mamy autorytety światowe, które zjeżdżają do nas. Więc już dzisiaj przeszkoda pod tytułem nie ma się u kogo uczyć, to nie jest przeszkoda. Dzisiaj przeszkodą może być lenistwo, które jest domeną wielu z nas, albo taka niewiara w siebie, brak przekonania, że to, że się będę uczyć, może mi coś dać. Ja nie mam na myśli akademickiej wiedzy, tylko takie właśnie elementy, które nas wspierają, dają nam siłę, nasze poczucie własnej wartości rośnie, radzimy sobie z emocjami lepiej, tak nie krzyczymy na swoje dzieci, no tylko rozmawiamy z nimi, nie mówimy, jak jesteś nieudacznikiem, popatrz, jak Zosia pięknie je, a ty jak taka, i te wszystkie epitety, które często słyszymy, to myślę, że to powoduje, że my jako naród tacy jesteśmy, ale też wierzę, że możemy cały czas się uczyć. Ja tutaj w tym naszym Grudziądzu, który <laughs> jest miastem podobno o drugim poziomie bezrobocia, chyba po Radomiu, tak rywalizujemy ze sobą.
O,
Tak często jesteśmy na pierwszym miejscu nawet. No, staram się coś robić, staram się coś zmieniać. Gdzie mogę, tam krzewię rozwój osobisty, tam mówię, że warto, że może się uda. Ci ludzie, którzy znają moją historię, mówią, kurczę, Ania, od zera jednak coś można było stworzyć, mogło się udać. Ja mówię, tak, troszeczkę pracy, troszeczkę jeszcze działania i wtedy są rezultaty, wtedy jest fajnie, wtedy jest inaczej i możesz sobie na wiele rzeczy pozwolić. A zawsze będą tacy, którzy przyjdą i powiedzą, a warto było, popatrz, mogłaś w tym czasie coś tam zrobić. Zawsze sobie myślę, to moje życie, a trudno, najwyżej.
Niech każdy robi ze swoim życiem to, co uważa, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Powiem Ci, że ciekawostką, jak jechałam tutaj, ciekawą rzeczą było to, że w radiu usłyszałam, wiesz, taką rzecz, jak chyba jak któraś pani doktor wypowiadała się, dlaczego kobiety tak bardzo teraz zapadają na raka piersi.
Mhm.
Wiesz, co usłyszałam?
Mhm.
Coś bardzo ciekawego. Coś, z czym oczywiście jakoś tam wewnętrznie zgadzam się, ale zdziwiło mnie to, że usłyszałam to w radiu i to w radiu ogólnopolskim.
Mhm.
Ponieważ odpowiedź była taka, ponieważ najczęściej małe dziewczynki, które teraz są kobietami, słyszały od mamy: zakryj się, nie wolno ci pokazywać piersi, to jest grzech, to jest niedobre, masz być schludna, pozapinana, wiadomo.
Mhm.
Coś się zmienia w tym narodzie. Jakaś myśl zaczyna jednak przechodzić.
Tak, tak, tak. Mhm.
Taka refleksja.
Tak, to prawda. Super, to rzeczywiście coś w tym jest. Mój syn jest praktycznie dorosłym człowiekiem i kiedy rozmawiam z mamami jego koleżanek, to jest niesamowita 18-letnia dziewczynka, guz w piersi.
Coś tam na jajnikach. Dziewczyny, które jeszcze nie doświadczyły w życiu praktycznie niczego, co byłoby związane z kobiecością, z seksualnością, a już doświadczają tego typu elementów, tak, gdzie no, młode osoby mają z tym kontakt. Ale myślę, że się przełamuje. Zmienia się, zmienia się, ja to czuję, ja to widzę, nawet tutaj u nas w mieście to już troszeczkę jest inaczej, już jest troszeczkę większe zaangażowanie, zainteresowanie, trochę więcej nadziei też. No i cała edukacja, mam nadzieję, ta neuroedukacja się zmieni, że będzie można korzystać z zasobów tego naszego mózgu, z którego no niewiele korzystamy, no bo niewiele wiemy ciągle jeszcze, ale już coraz więcej.
Zgadza się. Ostatnio na ten temat oglądałam film Lucy, nie wiem, czy widziałaś.
A, oczywiście, tak, tak, bo mózg to moja pasja, super.
<laughs> Tak, także no ciekawa, ciekawa wizja. Zobaczymy, może kiedyś doświadczymy <laughs> tego, że rzeczywiście w pełni będziemy mogli korzystać ze swojego umysłu.
Dokładnie.
Oby jak najwięcej.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia w następnej.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękujemy Państwu.
Dziękuję. Dziękujemy.